Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was filmik dotyczący soczewek. Kiedy wrzucałam ostatnie, ostatnio filmik ten na temat kolorowych soczewek, to nie sądziłam, że aż tyle osób on zaciekawi. Szczerze mówiąc, w ogóle nie wiedziałam, że tyle osób ciekawi temat kolorowych soczewek, więc stwierdziłam, że zrobię update tego filmiku, żeby pokazać i powiedzieć Wam wszystko na temat soczewek, tych konkretnych, które ja kupuję, kolorowych. Teraz mam niebieskie, nie niebieskie, mam brązowe soczewki, więc może tego aż tak super ekstra nie widać, ale jednak wiecie, na moich brązowych oczach coś tam jak się przyjrzeć, to jednak widać, że to nie jest taki zbyt naturalny kolor oczu, to znaczy naturalny. Um, raczej na zasadzie podbijania y, koloru y, waszych, waszych brązowych oczu. Więc jeżeli jesteście ciekawi, o co chodzi <laughs> po raz drugi z kolorowymi soczewkami, to y, zapraszam Was serdecznie do oglądania dalszej części filmiku. A więc przede wszystkim, jeżeli chodzi o takie rzeczy związane z soczewkami ogólnie, a nie tylko kolorowymi, to pytaliście się pod filmikiem, czy na przykład to, że jesteście początkującymi, sprawi, że wkładanie tudzież zdejmowanie soczewek będzie Was w jakikolwiek sposób bolało. Jeżeli ym, założycie soczewki sobie na dobrą stronę, bo to też jest ważne, bo są strony, jest strona tak jakby lewa i tak jakby prawa, więc jeżeli założycie je sobie na dobrą stronę, to absolutnie nic, dotykanie się palcami w oczy naprawdę nic nie boli, także nie macie, nie ma się co stresować. Nie taki diabeł straszny, jak go rysują. Ja szczerze mówiąc też na początku bałam się bardzo tego, że jak to się w ogóle robi, jak to się dzieje. Kiedy pani w, u, w salonie optycznym zaczęła mi pokazywać, jak to się robi, to stwierdziłam, o mój Boże, to trzeba było w ogóle to rzucić yy, i w ogóle się do tego, yy, do tego nie podchodzić, nie podejmować się takich <laughs> dziwnych rzeczy, bo ja ogólnie na punkcie swoich oczu miałam troszeczkę bzika i ogólnie wszystko, co było związane z oczami i ze wzrokiem, yy, sprawiało, że po prostu ym, miałam pewnego rodzaju mdłości, więc y, fakt wsadzenia sobie palca w oko tak naprawdę to było dla mnie coś tragicznego, a okazało się, że to jest po prostu to jest banał, to nie jest na zasadzie takiej, że wiecie, że y, będzie Was to bolało, piekło czy coś w tym stylu. Nie, osoby, które tak jak ja na przykład, y, które codziennie zakładają sobie i zdejmują soczewki, wiedzą już, że to <laughs> jest po prostu trzy sekundy roboty i to naprawdę nie jest tak straszne, jakby się wydawało. Jeżeli chodzi o ogólnie zakładanie soczewek, bo też pisaliście mi, że na przykład mrużycie oczy cały czas albo cały czas mrugacie oczami, to yy, nie zaprezentuję Wam teraz tego, <laughs> bo jednak jakby nie patrzeć przed każdym umyciem, yy, przed każdym zdjęciem i założeniem soczewek ja sobie ręce myję, także lepiej nie byłoby, wolelibyście nie mieć brudnych soczewek na oku, prawda? Więc yy, najlepszym sposobem na to, jak jest zrobić, yy, zrobić efekt otwartego oka, żeby sobie te soczewki nałożyć, to jest po prostu złapać sobie jedną ręką rzęsy, tak żebyście nie, nie mrugali, i drugą ręką yy, zrobić coś takiego. Ja wiem, że to wygląda strasznie, ale uwierzcie, to nie, to jest po prostu wasze oko, to nawet nie jest oko, tylko okolice koło oczu. Więc jeżeli zrobicie sobie tak, że złapiecie sobie wszystkie rzęsy i tutaj Ten dolny odcinek, <laughs> dolny odcinek oka sobie po prostu pociągniecie troszeczkę w dół, to nic nie boli naprawdę, nic się z tym nie dzieje, nawet jeżeli wasze oko wygląda w tym momencie jak oko, wiecie, jakiegoś trupa czy coś w tym stylu, to nic się nie dzieje i dopiero wtedy, mając soczewkę ułożoną na palcu, elegancko ją sobie zakładacie. Także to naprawdę nie jest, nie jest ciężkie, a jeżeli chodzi o ściąganie soczewek, to ja się tego bardziej bałam niż zakładania, ale każdy ma swój sposób. Mój narzeczony na przykład ją sobie jakoś tam dwoma palcami ściąga, ja na przykład się tego boję i jak ja patrzę, jak on to robi, to mi niedobrze. <laughs> A ja sama robię coś takiego, że łapię sobie środkowym palcem, ym, naciągam sobie powiekę i po prostu patrząc w górę ściągam sobie powoli soczewkę. To też nie boli, to naprawdę nic się, nic się takiego nie dzieje, tylko nie możecie za bardzo sobie odsunąć tej powieki, bo y, wtedy z kolei, ja raz, raz tak miałam, tak się załatwiłam, że po prostu soczewka została mi <laughs> pod, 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 pod tą skórą, ale troszeczkę piekło, ale nic się takiego konkretnie nie działo. Więcej ja panikowałam tak naprawdę, niż to wszystko było tego warte. Także na spokojnie, powoli to wszystko da się opanować i naprawdę nie trzeba nie wiadomo jakich rzeczy, żeby, żeby to zrobić i żeby właśnie to opanować. A jeszcze jedna rzecz co do zakładania soczewek, to jeżeli zakładacie soczewki, to nigdy nie patrzcie na wprost, tak jakbyście patrzyli na, na soczewkę, tylko popatrzcie sobie lekko w górę, nałóżcie ją, zamknijcie oczy. Ja na przykład jak zamykam oczy, to potem jeszcze sobie ją doklepuję i ym, pod zamkniętymi oczami ruszam gałkami ocznymi, żeby ona po prostu się ładnie, y, ładnie usadowiła tam, gdzie powinna się usadowić. Potem oczywiście jak, jak otworzycie oczy, będziecie być może na początku mieli wrażenie, że coś na oku macie, wystarczy trochę, trochę pomrugać yy, i naprawdę to jest tyle, jeżeli chodzi o y, zakładanie i ściąganie soczewek. Jeżeli dojdziecie do wprawy, to naprawdę zajmie Wam to kilka, kilka sekund y, dziennie, także nie ma się czego bać. Kolejna sprawa to płyn do soczewek. Ja płynu do soczewek na chwilę obecną używam tego z Lens Vision i on jest dostępny w Rossmannie. Ale są też, że, <laughs> nie rzęsy, są też um, płyny do soczewek dostępne w Naturze, chyba już nie, ale w ten, który był w Naturze, był naprawdę fajny. Ale są też dostępne na pewno w Hebe, jeżeli chodzi o takie typowo kosmetyczne i drogeryjne sklepy. Także mam coś takiego. On ma tutaj trzysta sześćdziesiąt mililitrów. One jakieś takie super ekstra nie są, one w granicach trzydziestu złotych kupicie fajny płyn. Oczywiście u optyka znajdziecie troszeczkę bardziej nawilżający albo coś w tym stylu. Ja na przykład robię tak, że co jakiś czas kupuję sobie taki droższy, bardziej nawilżający płyn, żeby po prostu co jakiś czas odpocząć od tych drogeryjnych. Chociaż oczywiście moja pani optyk powiedziała, że to jest w ogóle szajs i tak dalej i nie powinno się takich rzeczy kupować, ale szczerze mówiąc ja go stosuję przez tam powiedzmy kilka miesięcy w roku i nic się, nic się z moimi oczami nie dzieje, ale jeżeli cokolwiek by się działo, to oczywiście pamiętajcie, że to może zależeć też od płynu, nie tylko od soczewek. Kolejna sprawa jest taka, że płyn do soczewek, tak jak już też pytałyście się, py-, pytałyście się, pytaliście się, Możecie go stosować, jak już macie nałożoną soczewkę, na to, żeby powiedzmy wieczorem po dłuższym noszeniu soczewek czujecie już taki brak nawilżenia w oku. I to jest właśnie ten moment, kiedy możecie wykorzystać swój płyn do soczewek w celach innych niż tylko czyszczenie swoich soczewek. E, otóż robicie coś sobie coś takiego, tak jak ja to często robię, kiedy właśnie soczewki mi się zaczynają pod koniec dnia wysuszać, a wiem, że na przykład nie mogę ich jeszcze zdjąć, bo nie wiem, bo gdzieś wychodzę albo no nie wiem, cokolwiek, albo po prostu mam akurat taki dzień, że mam suche oko, <laughs> nie wiem, cokolwiek, cokolwiek takiego. I wtedy robię sobie coś na zasadzie y, zakładania, zdejmowania soczewek, czyli po prostu y, dół sobie ściągam y, powieki, patrzę w górę i po prostu płynem sobie jadę kilka kropelek. Co prawda one potem gdzieś tam mi po oku spływają, ale to tam żadnego makijażu nie rozmarza ani nic, bo to demakijaż to, to zdecydowanie nie jest. Więc w taki sposób sobie też troszeczkę nawilżam oczy i z tego co wiem i z tego co czytałam też na opakowaniach innych płynów do soczewek, to te płyny są też do tego przeznaczone. Jeżeli macie suche oczy czy coś w tym stylu, to też możecie sobie w ten sposób nawilżyć oczy. Jeżeli chodzi o w ogóle ym, przechowywanie soczewek w tym płynie, to macie do tego przeznaczone różnego rodzaju i koloru i formatu ym, opakowania. Yy, niebieskie, zielone, fioletowe, możecie sobie kupić w tygryski, w małpki, w krówki, w co tylko chcecie, swoją drogą zawaliście wyglądają. Yy, I macie tutaj yy, coś takiego, że zawsze prawa soczewka, yy, miejsce na prawą soczewkę jest pomalowane albo oznaczone w jakiś inny kolor. Yy, także, yy, o, a tu akurat mam lewy, no sorry. Ale każdy, po prostu w każdym pudełeczku jedną stronę macie oznaczoną na inny kolor, żeby Wam się te soczewki nie pomieszały, bo oczywiście nawet jeżeli macie taką samą wadę w jednym i w drugim, w drugim oku, albo właśnie jesteście bez wady, a tylko kolorowe soczewki sobie, sobie nosicie, to nie powinno się soczewek mieszać, także lepiej sobie naprawdę odkładać je, odkładać je konkretnie tam, gdzie powinny być, bo wtedy po prostu unikniecie wszelkiego rodzaju przedostawania się bakterii z jednego oka do drugiego i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o ogólnie czyszczenie, dezynfekcję, to ja, mi ten płyn w zupełności wystarcza, chociaż wiem, że na przykład mój narzeczony robi coś takiego, że od czasu do czasu bierze sobie soczewkę na rączkę i po prostu ją sobie w tym płynie jeszcze gdzieś tam wymacuje i tak <laughs> dalej, żeby po prostu ściągnąć z niego, ściągnąć z całej soczewki jakiś tam większy brud czy coś takiego. Ja szczerze mówiąc coś takiego zrobiłam chyba tylko raz i żadnej zauważalnej różnicy nie widziałam. Zresztą ja swoje soczewki, tak jak już Wam mówiłam, kupuję na miesiąc, więc to nie jest jeszcze dużo. Nie polecam soczewek trzymiesięcznych, bo one po jakimś czasie po prostu komfort noszenia takich soczewek jest tragiczny <laughs> wręcz. A te soczewki, o których Wam zaraz powiem, o których już i tak wiecie, są też na miesiąc, więc myślę, że to jest akurat taki optymalny czas do tego, żeby swoje soczewki tyle nosić, bo wtedy jeszcze nie czujecie takiego, wiecie, dyskomfortu noszenia soczewek, które przeszły już trochę, bo przez trzy miesiące to jest jednak kawał czasu. A druga sprawa, że nie, nie widzicie... Um, może nie, nie widzicie, ale po jakimś czasie te soczewki się zużywają i one już na przykład wy, jak patrząc na coś, możecie mieć jakieś, nie wiem, plamki czy coś w tym stylu. To są po prostu zanieczyszczenia soczewki, których często nie da się już, nie da się już odmyć, czy coś w tym stylu. To jest częste przy trzymiesięcznych soczewkach. Ja tak miałam, bo miałam też trzymiesięczne soczewki i przerzuciłam się na miesięczne i jest zdecydowanie lepiej. Wracając do y, rzeczy związanych z bolącym okiem, y, w którym jest soczewka, to może być to spowodowane właśnie tym, jeżeli Was oczy pioką, bolą czy coś w tym stylu, może być to spowodowane tym, że y, wasze, mm, wasza soczewka wylądowała na Waszym oku po nie, tej, nie tą stroną, którą powinna wylądować. Teoretycznie soczewka, która jest zakładana, którą zakładacie na dobrą stronę, jest tak ślicznie wygięta w łódeczkę. Strona, w której, na którą nie powinniście zakładać swoich soczewek, jest troszeczkę taka, wiecie, mi to przypominało ten wykres z Oral-B. <laughs> Z, nie, z Orbitek, że macie taki, taki wiecie, taki, taki koszyczek bardziej, że to nie jest taka łódeczka, tylko jest taki koszyczek, coś w tym stylu. Także zwracajcie też uwagę na to, na którą y, stronę zakładacie soczewki, bo to naprawdę y, wielki dyskomfort przynosi, ale nawet jeżeli będzie Wam, y, zorientujecie się już do, dopiero na oku, że y, Wasza soczewka leży nie tak jak powinna i to nie jest ta strona, która powinna być, to oczywiście szybko ją sobie ściągniecie, nic się wielkiego nie dzieje, trochę Was popiecze, nie szkodzi, po, pomrugacie kilka razy i to przechodzi, także nie ma żadnego ym, strachu, że coś tam Wam się z okiem dzieje. Jedyny dyskomfort taki, jaki właśnie możecie y, zauważyć nosząc soczewki, to jest właśnie pod koniec dnia, kiedy y, oczy są troszeczkę bardziej zmęczone, mniej nawilżone i tak to mniej więcej wygląda. No i szybko, a właściwie nie aż tak szybko o soczewkach, które ja noszę, kolorowych, które mi okazały się strzałem w dziesiątkę. To są pierwsze soczewki, które kupowałam kolorowe, które zaczęłam kupować kolorowe i to dla mnie jest totalny strzał w dziesiątkę. Na razie nie mam zamiaru ich zamieniać, to są oczywiście soczewki z Hebe. Pytaliście się mnie na temat, na temat właśnie tych soczewek. Pytaliście się mnie, jak to wygląda mniej więcej z niebieskimi oczami, które postaram Wam się pod koniec filmiku wrzucić zdjęcia ogólnie, bo miałam wszystkie trzy rodzaje już w tym momencie, trzy kolory soczewek z Hebe wykorzystane, znaczy sprawdzone na siebie, na sobie, czyli niebieskie, zielone i właśnie teraz te, teraz te brązowe. I szczerze mówiąc, wszyscy mi mówią, że niebieskie to jest po prostu kosmos, to jest coś, co tak, zdecydowanie, więc na pewno do nich wrócę, to jest po prostu tak, zdecydowanie tak, to jest mój kolor. E, więc moi drodzy, jeżeli chodzi o to, czy mój kolor oczu, czyli brązowy, prześwitywał przez e, niebieską soczewkę, absolutnie nie. E, jedyna rzecz, którą będzie, przez którą będzie widać to, jaki naprawdę macie kolor oczu, to w momencie, kiedy na przykład y, wejdziecie w jakieś mocniejsze światło albo popatrzycie, nie wiem, w niebo czy coś w tym stylu, to po prostu wasze źrenice tak się skurczą, że y, dookoła tylko y, źrenic będziecie widzieć swój kolor.
To wygląda dość śmiesznie, ale aż tak nie rzuca się w oczy. Jeżeli na przykład ktoś stoi do Was tak face to face, to na pewno ym, myślę, że się nie zorientuje, że coś jest nie tak. Y, ale ogólnie ym, te soczewki są tak kryjące, że nawet jakbyście założyli, tak jak ja mam dość ciemne, ym, niebie-, dość ciemne piwne, <laughs> nie niebieskie, dość ciemne piwne oczy, to naprawdę ten niebieski kolor absolutnie nie prześwituje przez ten niebieski kolor, y, mój kolor soczewki. Tak samo było z zielonymi soczewkami. No z brązem, no to wiecie, no to on po prostu podbija, podbija kolor tak, jak ma podbijać. Jeżeli chodzi ogólnie o stosowanie tych soczewek, to tak jak mówiłam, one są na miesiąc. Po miesiącu ja je oczywiście wyrzucam. Co mogłabym Wam jeszcze o nich powiedzieć? Że macie je od zerówek, czyli zerówki też są, też znajdziecie, wszystkich kolorów i ja mam tutaj akurat minus trzy, w jednym oku mam minus trzy i pół, a w drugim już minus cztery wady, także, mm, także te numerki też na pewno spotkacie. Wydaje mi się, że były minus piątki, ale nie, nie daję sobie ręki uciąć, tak jak Wam mówiłam, że po prostu w Hebe to ja tylko łapię te soczewki i uciekam, a zapomniałam sprawdzić tego, jakie są rozbieżności między tymi soczewkami. Na pewno są plusy, na pewno są minusy, na pewno jest do minus czwórek, tak jak Wam tutaj pokazuję, minus cztery dwadzieścia pięć i minus cztery i pół też na pewno były. Jeżeli chodzi o... Mm, o cenę, to jedno pudełeczko, w którym macie dwie soczewki, kosztuje trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem złotych, coś takiego. Ja mam dwa, no bo po prostu jedno oko mam inne, drugie mam inne, więc yy, kolor brązowy towarzyszył mi będzie jeszcze przez <laughs> miesiąc, bo jeżeli jedne soczewki mamy na, na miesiąc, to yy, automatycznie dwa pudełeczka starczą nam na dwa miesiące. Moi drodzy, jeśli chodzi o kolory tych soczewek, które możecie zdobyć w Hebe, to właśnie tak jak mówię, są trzy. Jest niebieski ten, który widzieliście, a jeżeli nie widzieliście, to podlinkuję Wam go, ten kolor niebieski, który miałam na oczach w filmiku, ten, który właśnie Wam podlinkuję. I to jest dość intensywny niebieski kolor i szczerze mówiąc, tak jak, tak jak Wam mówiłam, on będzie widoczny naprawdę na praktycznie każdym oku, nawet na jakichś brązowych. Myślę, że na ciemnobrązowym też będzie widać go i to też będzie go widać bardzo ładnie. Zielony był, ta, tak jak mówię, też tylko jeden, brązowy też tylko jeden. Macie tylko trzy kolory, więc nie ma czegoś takiego, że na przykład macie jaśniejszy odcień niebieskiego i ciemniejszy odcień, czy na przykład zielony. No niestety nie ma, nie ma tak, ale myślę, że za to, za to cenę i tak warto spróbować. E, także, ym, także tak, brązowy kolor macie dość ciemny, bo ja na przykład swoje oczy ogólnie mam troszeczkę jaśniejsze, swoją tęczówkę. E, I co mogę Wam jeszcze powiedzieć, że tak jak Wam mówiłam, soczewki te wystarczają na miesiąc. Dwie soczewki miesiąc. <laughs> Po miesiącu zdejmujecie sobie te soczewki i je wyrzucacie. E, koszt też już Wam mówiłam. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć też to, że będę chyba się przymierzać do tego, żeby zobaczyć sobie w innych sklepach internetowych, optycznych oczywiście, jak to się mają, jak to się ma z szarymi soczewkami, bo też jestem ich bardzo ciekawa. Także jeżeli chcecie wiedzieć coś na ich temat, to oczywiście też mi piszcie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś polecone i sprawdzone przede wszystkim sklepy internetowe z soczewkami, to też dajcie znać, ale oczywiście wolałabym raczej nie kupować ich z Allegro, <laughs> tylko jeżeli już to zamówicie po prostu w jakimś, w jakimś sklepie internetowo-okulistycznym czy coś w tym stylu optycznym. I od razu co Wam powiem na temat tego, na temat kolorów ogólnie, które miały u mnie na oczach, miało ich wcale nie być widać, to to, że ja poszłam do swojej pani optyk, o której to już też chyba Wam mówiłam tą historię, że mi pani optyk powiedziała, że na moich ciemno, dość ciemnobrązowych oczach żaden kolor nie będzie widoczny, a tym bardziej niebieski, a okazało się, że moja droga, chyba nie wiesz o wszystkim. E, Także nie zrażajcie się tym, jeżeli ktoś Wam powie, że macie za ciemne oczy i że tych kolorów w ogóle nie będzie widać. Po prostu spróbujcie, czemu nie? trzydzieści osiem złotych na miesiąc to jeszcze nie jest jakaś wielka kwota, tak mi się przynajmniej wydaje, a jeżeli macie ochotę zmienić swój wizerunek, to czemu nie? Jeśli chodzi o strony internetowe, to ja yy, szczerze mówiąc też nie sprawdzałam, czy te soczewki są na jakichkolwiek stronach internetowych. Myślę, że na stronie internetowej Hebe one powinny być dostępne, ale yy, możecie też popatrzeć sobie w Google albo gdzie indziej. Te soczewki oczywiście konkretnie ca-, calusieńką nazwę, pełną i tak dalej dostaniecie na dole w boksie. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to rozwińcie sobie kawałeczek tego boksa. To są soczewki, które, które nazywają się allvue Colors i to jest, um, u mnie to jest kolor po prostu brown. E, ogólnie oznaczenia tego, jaką wadę mają te socze-, opakowanie soczewek, macie tutaj na dole. Na tym kolorowym opak-, na tym kolorowym listku. Ten listek akurat jest żółty, ale teoretycznie powinien być brązowy, bo to brązowe soczewki. Ale macie też na przykład, jeżeli macie zielone soczewki, to jest zielony, jeżeli niebieskie, to macie niebieski. I zawsze tutaj właśnie ta ostatnia, te, ten ostatni mały ciąg cyferek to jest właśnie wada, więc myślę, że i tak w waszych Hebe, tak samo jak i w moim, po prostu są one podpisane, bo ja tam mam po prostu, na, na szafeczce są etykietki i tam macie na przykład, że to jest zerówka, to jest minus trzy i pół, <laughs> także nie ma, nie ma też problemu z tym, żeby je znaleźć. Tak jak Wam mówiłam, jeżeli chodzi o strony internetowe, to nie mam zielonego pojęcia, jest mi wstyd, ale jeżeli cokolwiek znajdę, to oczywiście też Wam podlinkuję to na I to by było na tyle, moi kochani. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zostawiajcie je w komentarzach. Jeżeli będę w stanie Wam odpowiedzieć na nie, to oczywiście Wam na nie odpowiem. Jeżeli nie, to szczerze przyznam, że po prostu czegoś nie wiem, bo oczywiście specem w tym nie jestem, chociaż soczewki noszę już kilka ładnych lat, a te są po prostu cudowne. Także tak jak mówiłam, jeżeli macie jakieś fajne, sprawdzone sklepy internetowe z soczewkami, najlepiej by było, gdyby to były jednak strony z, e, wiecie, jakimiś rzeczami od optyka czy coś w tym stylu, to oczywiście podrzucajcie je, linkujcie je w komentarzach. E, no i co? Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Link do filmika, który był robiony wcześniej, ale wstyd, oczywiście też dostaniecie, <laughs> też dostaniecie na dole, także tak jak mówię, po prostu rozwijajcie boksa, bo myślę, że pod tym filmikiem będzie dość pokaźny. I tak jak mówię, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to ja chętnie na nie odpowiem, jeżeli będę w stanie. I dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zapraszam Was do innych filmików i do zobaczenia!